Robimy gulasz! <laughs> Gulasz węgierski.
Gulasz! Ja nie wiem, czy to jest gulasz, bo...
Tutaj jest pancetta, czyli boczek, który da smak na początku temu wszystkiemu. Później będzie wrzucona cebulka, papryka ostra. Później mięsko będzie się obsmażać, zamykać. No, a później dalszy proces będzie, czyli do gara to wszystko z patelni, bo nie mamy takiej dużej patelni tutaj w Grecji. I no i co? No i generalnie będzie się piścić, no, z wodą i będzie tam się gotowało już to mięso. Będziemy dodawać paprykę, będziemy dodawać liście laurowe, świeżutkie mamy. No i będziemy mogli siadać. I jeszcze do tego mamy pyszną bułeczkę. <laughs>